Witam w następnym filmie z silnika. Chciałem w tym filmie pokazać tylko troszeczkę. Chciałem pokazać to, że tutaj mam do naprawy te tłoki, bo na przykład tu mi jeden wypadł całkiem. Klinuje się ten silnik. Mogę wam pokazać. No i jest do naprawy po prostu. Jak tu kręcę, to tam to najbardziej się klinuje, te, jak to się nazywa, pompy, czy jak to tam, nie wiem, ale no ważne, że, żeby się nie klinowało. No i będę próbował naprawiać i nagram to wam, jak naprawiam. Mm. No jak naprawię, to też wrzucę film, że naprawiłem, pokażę wam gotowy silnik. Bo tak wygląda od przodu. Tak wygląda od tyłu. Na górze jeszcze będą takie rury zamontowane. No i to na tyle z, z tego filmu. Na razie.